Łukasz Nosarzewski, witam w Rozmowie Dnia. Dziś moim Państwa gościem jest Michał Misssan, wiceprezydent Elbląga. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam. Dzień dobry Państwu.
Panie prezydencie, ósmego stycznia minister Jacek Protas poinformował opinię publiczną, że będzie pan kandydatem na prezydenta Elbląga w najbliższych wyborach samorządowych. Pytanie, czy ta decyzja zapadła już dawno?
Dawno był, była zbudowana umowa koalicyjna zawarta między Koalicją Obywatelską, panem prezydentem, jego komitetem i Lewicą. Dzisiaj to jest po prostu realizacja tej umowy. Pan prezydent podjął decyzję, że nie startuje w wyborach prezydenckich. No i to jakby naturalną konsekwencją tego jest to, że ja startuję z poparciem tym, które zostało przedstawione.
Jest pan kandydatem nie tylko Koalicji Obywatelskiej, ale również, tak jak pan wspomniał, Lewicy i P S L u. Czy to, co się wydarzyło piętnastego października, czyli wybory wygrane przez koalicję tak zwaną piętnastego października, miało wpływ na to, jak, w jakiej konfiguracji startujecie obecnie?
Pan prezydent na konferencji żartował, że pilotaż był u nas koalicji piętnastego października. To oczywiście był żart, ale rzeczywiście my już wiele lat temu żeśmy podpisali tę umowę i na początku tej kadencji, która się kończy i teraz ją realizujemy. Bardzo się cieszę, że się urodziła koalicja piętnastego października po tych wyborach, ale to, to nie była konsekwencja tego. Chciałbym tylko jeszcze sprostować, P S L nie popiera jeszcze mojej kandydatury, mam nadzieję, że będzie. Natomiast popiera ją pan prezydent ze swoim komitetem.
Czy będzie to też dotyczyło trzeciej drogi?
Trudno mi jest powiedzieć, nie wiem, w jakiej konfiguracji tutaj do Rady Miejskiej się utworzą listy, ilu będzie kandydatów, z jakich ugrupowań. Zobaczymy, czas pokaże.
No więc właśnie, wspomniał Pan też o Radzie. Czy wspólny kandydat na prezydenta, którym jest Pan, oznacza też również wspólną, szeroką listę?
Rozmawiamy o tym, natomiast chyba za wcześnie jeszcze, żeby, żeby zdradzać, jak, w jakiej to będzie konfiguracji. Ja mogę zapewnić o tym, że na pewno będą tam ludzie z różnych środowisk, ludzie młodzi, ludzie, którzy będą chcieli pracować dla naszego miasta i tyle mogę zapewnić, natomiast co do konfiguracji jeszcze nie chciałbym się wypowiadać.
Jasne. Przez ostatnich kilka lat poznał Pan wizję dotychczasowego prezydenta Elbląga Witolda Wróblewskiego. Pytanie, czy pańska prezydentura, oczywiście jeśli Elblążanie obdarzą Pana tym mandatem, będzie pewną kontynuacją tej polityki, czy może będzie to jednak jakaś autorska wizja?
No, każdy kandydat na prezydenta i każdy prezydent ma swoją wizję rozwoju miasta. Myślę, że należy kontynuować to, co się sprawdza, ale ja bardzo mocno wybiegam już w przyszłość ze swoimi planami. Dzisiaj za wcześnie, żeby przedstawić je, ale mogę zapewnić, że będą interesujące dla Elblążan.
Wyprzedziliście swoich kontrkandydatów, czyli Prawo i Sprawiedliwość. Jak Pan sądzi, kogo ta partia wystawi tutaj w Elblągu?
No, do głowy mi przychodzi naturalny kandydat w postaci byłego wiceministra, aktualnie posła, posła Śliwki. Czy tak będzie, nie wiem, bo, bo chyba te decyzje jeszcze nie zapadły.
No, spodziewam się jak najczarniejszego scenariusza, jeśli chodzi o prowadzenie kampanii z ich strony, bo ten kandydat, jeśli by się objawił, pokazał, do czego jest zdolny podczas kampanii portowej tak zwanej.
Kampanii jeszcze, jeszcze nie ma, ale właśnie tak wybiegając trochę w przyszłość, jak ona może wygl- wyglądać, jaki, wokół jakich tematów się może kręcić, co będzie najważniejsze dla Elblążan?
Ja myślę, że z pewnością port będzie jednym z tematów. Co do innych nie chciałbym się wypowiadać, bo musiałbym zdradzić, co, co będzie w moim programie. Ja za swoją kampanię ręczę, że będzie ona kulturalna i merytoryczna, natomiast jeśli chodzi o kontrkandydata z Prawa i Sprawiedliwości, no to spodziewam się jak najczarniejszego scenariusza. Chciałbym się pozytywnie rozczarować.
Wspomniał Pan o kampanii portowej, że temat portu może być takim tematem wiodącym. Tu jednak sytuacja będzie już troszkę inna, bo tym razem rząd będzie po Waszej stronie, także w kwestii portu. Czy to też będzie miało również znaczenie?
Myślę, że będzie miało znaczenie. Powiedziałbym, że rząd przyznaje się do swojej własności w końcu. Ten rząd, poprzedni się nie przyznawał. Myślę, że ta, ta, ten port będzie osią kampanii i rzeczywiście tutaj Elblążanie w najbliższym czasie dowiedzą się, jaki jest plan, choć on troszkę został zdradzony. My z prezydentem szesnastego stycznia jedziemy do pana ministra Marchewki. Tam będą rozmowy na temat tego, jak to będzie się wszystko odbywało, w jakiej konfiguracji, w jakich terminach i co należy zrobić. I myślę, że przyjdzie czas, kiedy zrobimy wspólną konferencję, może będzie kilku ministrów i powiemy, co chcemy zrobić.
Jest Pan również, oprócz tego, że jest Pan wiceprezydentem Elbląga, jest Pan również przewodniczącym Platformy Obywatelskiej w Elblągu, więc chciałbym z tego skorzystać i przejść teraz do polityki ogólnokrajowej. Jak podobają się, podobają się Panu zmiany prowadzone przez rząd Donalda Tuska, choć, chociażby w temacie zmian w telewizji publicznej?
Powiem tak, że przekroczyło to moje oczekiwania, ale nie, nie, nie jest to jakieś negatywne spojrzenie na temat, tylko że, że, że ta, to działanie jest tak skuteczne i tak szybko to się udało zrobić. Natomiast tak naprawdę to politykę należy zostawić politykom. Jeśli chodzi o telewizję, to zostawić ją dziennikarzom. Ważne, żeby mieszkańcy podczas kampanii na przykład w Elblągu mieli dostęp do rzetelnej, prawdziwej informacji płynącej ze wszystkich stron.
Dziękuję za rozmowę, dziękuję również Państwu. Moim Państwa gościem był Michał Misssan, wiceprezydent Elbląga.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.